Szlag mnie zaraz trafi. Skarbówka właśnie zajęła mi konto. Co się stało? No nie zapłaciłem dwa miesiące podatku i od razu blokują rachunek. No i czemu go nie zapłaciłeś? Stary, ja już nie wyrabiam. Ma kilka kredytów firmowych, ceny prądu poszły do góry, a pracownicy chcą podwyżek. Ja ledwo wiążę koniec z końcem. Rozumiem, miałem to samo kilka miesięcy temu. I co zrobiłeś? Przeszedłem restrukturyzację firmy. O, a co to takiego? To nowa możliwość w prawie po pandemii. Ogólnie cała ta sprawa to uratowała mi firmę. Doradca restrukturyzacyjny zrobił mi zgłoszenie i już po trzech dniach zablokował wszystkie egzekucje i komorników. A co z kredytami? Prawie przez rok nie musiałem płacić rat, miałem bonusowe wakacje kredytowe. No chyba żartujesz. Ani trochę. Dodatkowo negocjował z wierzycielami dłuższy okres spłaty, przez co mam mniejsze płatności co miesiąc, stać mnie, żeby przetrwać, mogę dać podwyżki pracownikom i powoli się odbudowuję. Skąd się o tym dowiedziałeś? Obserwuję Nabici przez banki i tam zobaczyłem filmik na ten temat, kliknąłem w link pod tym filmem, wypełniłem formularz, zadzwonił od nich ekspert, który sprawdził, co w mojej sprawie można zrobić, także naprawdę gorąco polecam. Jak mówisz? Nabici przez banki? Czekaj. O, mam. To ja też się do nich zgłoszę.